Jak ty przędziesz aktualnie? Dobrze przędzę, dobrze przędzę. Zdrowy jestem, wysypiam się, na streamku spoko się żyje. Jest okejka. Prywatnie też, w życiu prywatnym też dobrze. No nie mam na co narzekać, naprawdę. Ale sobie wcina króliczek słodki, mafewkę, jak odczucia co do Fify. Podobna jest do poprzedniej. Nie wiem, czy Szpady na przykład też widziałem, że grałeś. Masz ten sam feeling, że taka podobna do poprzedniej, ale grałem trochę tego Rusha i ten Rush całkiem ciekawy, tylko nie mam dobrych zawodników do wyboru, żeby tam nimi grać. Nie wiem, czy trzeba ich kupić i gdzie ich ustawić, żeby oni byli do wyboru, ale ten Rush całkiem ciekawy do pogrania. Kiedy 120 na klatę? Być może nigdy. To nie jest mój cel taki w życiu, żeby 120 na klatę wycisnąć. A już powoli ciężko mi się robi tą masę, więc nie wiem, czy dobiję jakoś więcej tych mięśni. No może jak się przyłożę. No ale pytanie, czy mi starczy motywacji. Bo już nie dosłuchać tego idioty Delorda, co on pierdoli, że perfumy bossa są zajebiste i to dla niego topka. No niemożliwe, że ktoś ma inne zdanie niż ty, więc nazwałeś go debilem i opuściłeś ten stream. A jak z nauczycielem w szkole się nie zgodzisz, na przykład, z jakiejś rzeczy, też powie, że jest debilem i wychodzi z lekcji. Jeszcze, tak, i poszedł do innego nauczyciela, naskarży się tamtego. <laughs> No oczywiście Delord to szkołę życia prowadzi, zgadza się. Ale perfumy bossa to szczochy. Syntetyczne gówno. A on ludzi na nie namawia. A czy to nie jest tak, że większość perfum w tych wszystkich sklepach to jest syntetyczne gówno? A to czym się różni syntetyczne gówno od niesyntetycznego gówna? Wyrównaj, znaczy wyjaśnij mi jakby różnicę w perfumach. Dlaczego te są spoko, a te nie są spoko? Dlaczego syntetyczne złe, a niesyntetyczne dobre? O, bo ja nie wiem. Na przykład. Nie mam takiej wiedzy. Jakich perfum używam? No ogólnie sobie jedne kupiłem, o takie o. Ale nie będziecie ich znali raczej. A ja mam takie. Widać. Widać. Wygląda jak z targu od jakiegoś Roma <laughs> za 50 zł. Ale to nie są takie. No to jest kolaboracja jakiejś angielskiej marki i arabskiej chyba. To są Tamin Riviere. Tamin Riviere. Tamen Riviere. 650, no jakoś tak. 950. No w sklepie 950, ale jak poszukasz dobrze, to za 650 kupi. Ale to są perfumy, perfumy. To jakby nie jest ani woda toaletowa, ani woda perfumowana, tylko perfumy. I to robi różnicę, bo macie więcej tego ekstraktu w tych perfumach, a mniej wody. Tylko perfumy Brutal i gacie Cotton World. <laughs> Perfumy Brutal. Coś mi mówi, to jest jakoś z Biedronki to są? Albo z jakiegoś Lidla? Za 650 to ja muszę miesiąc przeżyć na diecie <laughs> czokoszokowej. No i jak się trzymasz, Jacuś? Witamin nie brakuje, co? Czokoszoki wszystko mają. Ale wiecie, jak jeszcze lubię? Polecam wam jeszcze te. To są moje drugie ulubione. Kosztują 65 zł. No ale to już się nie spodziewajcie fajerwerków, na zasadzie to nie utrzymują się jakoś super długo na was. Ale na jeden z najlepszych letniaczków. Na lato?
Hot. No i tanie, nie? Tylko to jest mała buteleczka, 75 ml. Czy mała? No mała jak mała w sumie, to tak na perfumy może nie tak mało. I są syntetyczne, zapach Domestosa. Te są? Zapach Domestosa? Ogólnie Versace z starymi ludźmi kojarzę. A nie, no może tak. Versace to się z Meduzą kojarzą. Kippo kappa. Głowa meduzy na pasku. Odbija się w bety blasku. Ale wiecie, jakie są jeszcze bardzo... No, dojebane są te perfumy, ale drogie. Jak one się nazywały? Tabako, coś tam, wanilia. Tom Ford. No ale to, no to nie są tanie rzeczy, niestety. No ale nie, no pięknie pachną, naprawdę to polecam sobie sprawdzić, jak ktoś, nie wiem, czy lubicie takie klimaty, bo to wiadomo, każdy też indywidualnie odczuwa te zapachy i...
Ciekawa sytuacja też się pojawiła z Przemkiem Pro, który z jednej strony pochwalił się tym,
Właśnie, czekajcie, ja tego nie rozumiem. Mam i ja. Kupił iPhone'a, ale później marudzi, że chce iPhone'a od Elona Muska, bo te się od siebie niczym nie różnią. Tak, te od Elona Muska będą na pewno dużo lepsze i nie będą nastawione na zysk. Nie, oni będą dobrze dla ludzi. Po prostu będą chcieli, żeby człowiek miał porządny sprzęt w dobrej cenie, a nie żeby tam firma zarobiła.
że kupił sobie nowego iPhone'a, ale z drugiej strony zaczął na niego narzekać i robić z siebie męczennika, że musiał go kupić.
Odklejka.
Ja ogólnie wiedziałem, że iPhoniarze to jest sekta i często to są ludzie niepełnosprawni na umyśle, ale no to już nawet ja się zaskoczyłem.
Na chuj kupują iPhone'a nowego co roku? Nie wiem. Wiesz, nie wiem. Wydaje mi się, że to jest tak. To iPhone to jest narzędzie pracy, tak? No bo robi tam storki, nagrywa, jakieś zdjęcia robi. To raz. Dwa. Mają dużo pieniędzy i to nie jest też tak, że jak on kupi nowego iPhone'a, to go jakoś to zaboli. On na nowego iPhone'a to zarabia w tydzień prawdopodobnie. Więc to wiecie, to kupić sobie iPhone'a takiego influencera popularniejszego jak Przemek Pro, to na pewno nic wielkiego. To tak jak ty byś sobie kupił, nie wiem, nowe klapki. A to, co to wrzucił, to wiecie, co to się nazywa? To się nazywa populizm. Czyli kupuję i narzekam, bo narzekanie na iPhone'a jest modne i zawsze wszczyna rozmowę w komentarzach. I jestem przekonany, że Przemek Pro, pisząc ten post, chciał wywołać dyskusję u siebie w komentarzach i sobie najebać zasięgu. Nieuczesana tak często też robiło na Twitterze. Nie wiem, czy teraz tak robi, ale widziałem, że bardzo często robiła takie ruchy. Zresztą bardzo dużo influencerów to robi. Ja mam 13 iPhone'a i nie wiem, czy na 16 wymienię. Chyba jakbym brał, to bym brał Pro, a nie Pro Max, bo ten Pro Max jest za duży. Ale wiecie co? Ja też nie wiem, czy nie przerzucę się, ale to jeszcze to jest rozkminie. Na Samsunga. Chciałbym raz w życiu, znaczy może nie raz w życiu, ale już dawno nie miałem Samsunga. Chciałbym przetestować raz Samsunga. Pobawić się. Choćby rok nie zrobić tak. Nawet tak, wiecie co, dla porównania, dla doświadczenia. Ogólnie kupiłem iPhone'a dlatego, że jest lepiej zabezpieczony, jest bezpieczniejszym telefonem. Teoretycznie oczywiście, teoretycznie. Ale to był taki może nawet bym powiedział główny argument, że jak ktoś mi go zajebie, ja go zgubię, no to co się tu znajduje jest bezpieczne. A już zgubiłem ten telefon. Raz zostawiłem na imprezie w kiblu. Niestety zostawiłem go tam na jakieś pół godziny, więc słabo. No i jak poszedłem, <laughs> wróciłem, to już nie było. Nie, w sumie tylko chyba raz zgubiłem.
Nie, tak w sumie chyba tak, że totalnie. Parę razy zgubiłem, ale odnajdywałem go. Raz wyleciał mi chyba z kieszeni w tramwaju. Tramwajowy go miał, odzyskałem. No, to tylko raz tak mocno zgubiłem. Jak idziesz się najebać z dodatkiem kryształu, to lepiej nie... <laughs> Nie, takich planów nie miałem, szary. Ale to jak ty sobie wyobrażasz bez telefonu iść na imprezę? Jak ktoś chce z tobą się skontaktować, idziesz ze znajomymi załóżmy, to muszą co, ci gołębia pocztowego wysłać, czy jak? Co to, jakieś znaki gdzieś tam, nie wiem. Latarką machać? Nie no, to wiecie co, telefon to mi zastępuje teraz wszystko. W telefonie mam dosłownie wszystko. Nie noszę portfela ze sobą. Tu mam, no wszystkie rzeczy, które są potrzebne. Pixel 9 Pro od 5000. Kurczę, 5000 za telefon. No i zobaczcie, no to beka z iPhoniarzy, no ale czy słuszna? Wcale ten iPhone nie będzie droższy niż ten Pixel. Ja nie mówię, że będzie lepszy, ale na pewno nie będzie droższy, bo chyba nie kosztuje 5000 iPhone, czy kosztuje teraz? Zależy też jaka pamięć tam pewnie. A załóżmy, że ta najbiedniejsza wersja tu i tam, bo to jest od 5000, więc zakładam, że lepszy kosztował no więcej, dużo, zależy od pamięci na pewno. Pro 5300 kosztuje.
Finalnie chyba dał kasę. Więc go zmusili. Zmusili go do dotrzymania obietnicy. Tak, Cypek jest niepełnosprawny, ty go katujesz. A ty miałeś nigdy nie poruszać jego odcinku, jego tematu w odcinkach. Jak się z tego wybronisz? Jeżeli chcesz walkę na bitej śmietance 4, proponuję zrobić ją na starych zasadach Fame MMA. Co ty na to? Na starych zasadach Fame MMA. Nie.
Czyli jakich?
W pełnym uzbrojeniu, z mieczem i tarczą. Niech wygra lepszy. Walka dwóch rycerzy. W pełnych zbrojach, z mieczem i tarczą.
Jak ta sama zbroja Rybsona przygniecie.
Dobrze to.
Już nie mówimy tu o mieczy i tarczy, który musiałby unieść tymi rękoma. Eddie, ale ja w ogóle nie trenuję, nie mam kondycji. I mam wyjebane trochę, tak sobie wiesz, przyznę sobie for fun. Przegrałem. Ciebie bym najebał. Wiecie, czemu przegrałem? Bo to nie było MMA. Wymówki jak u Ferrariego. MMA chociaż kiedyś ćwiczyłem, nie? Miesiąc. Chodziłem na treningi. Coś tam, boczna, wiesz, jakieś coś tam, jakieś... Coś tam ogarniam, nie? A SK1 to tylko lewy, prawy. Boksik, stopik. To kozakowanie co najlepiej widzę się takie kozakowanie, że podchodzi z getta i patologii. Znaczy, żaden człowiek nie będzie atakował drugiego człowieka tylko dlatego, że ten se kozaczy w necie. W sensie, no nie tak, nie w tej skali. Uwaga, to nawet Disa nikt nie zaatakował, którego nienawidziło teoretycznie oczywiście. Duża, duża większość społeczności twitchowej. Nikt go nigdy nie zaatakował. To, że se krzyknęli JD, no to se krzyknęli JD, ale zupełnie bym nie wierzył w to, że... Oczywiście istnieje zawsze taka matematyczna szansa, że trafi się jakiś pojeb. Nie można tego wykluczyć. Może tak być. Ale to jest naprawdę bardzo mały procent. Ludzie, którzy ci piszą i wiesz, ludzie, którzy cię jebią na czacie, często jak cię spotkają, to powiedzą siema, mogę zdjęcie. I ja nie żartuję, mówię całkowicie poważnie. Ci sami ludzie. To też nie mówię, że wszyscy, wiadomo, że są ludzie, którzy nie lubią i się trzymają tego, ale większość tylko tak pisze na czacie.
Well, I do. So f him and you too.
Think I give a damn about a Grammy?
Pasuje, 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 naprawdę. Rap god. Ale no Tazy to jest rap god. Nikt tak szybko nie nawija jak on.
Ale oczywiście niejaki Dominik Stokłosa musiał wepchnąć nos w nie swoje sprawy i pokazał na live'ie Instagrama dziewczyny, która odgrywała tą haniebną scenkę z Bagietsonem i dziewczyna dostała falę hejtu i defuszy na prywatne wiadomości.
Serio?
Czego my nie
Za co dostała defuj i hejt? A, nie, dobra, dobra, czyli on zlikował tego Instagrama. Czy zakładam, że zlikował? Może nie zlikował, bo to chyba nie było ukryte, tak? To chyba za która to streamerka. No, wiedząc, jaką ma publikę, też powinien wiedzieć, z czym tu się może mierzyć, nie? Ale jak jesteś streamerem, streamerką, to też musisz wiedzieć, że ludzie w internecie tacy są i też takie rzeczy robią i też trzeba się z tym liczyć, że można dostać defuisza, ale to, że ci Maciuś z pryszczem na mordzie napisze, żebyś się pierdoliła, to niespecjalnie powód do przejmowania się. Nawet jakby to... Bo wiecie, czemu tak mówię? Ja też tak mówię o tych ludziach, którzy hejtują. Najczęściej. I to nie jest tak, że ja to wymyśliłem. Najczęściej ludzi, którzy są bardzo toksyczni, bardzo agresywni, albo są mega młodzi, przechodzą wiek buntu, albo są jacyś zakompleksieni, albo mają jakieś wyjebanego i albo, nie wiem, próbują się dowartościować. To rzadko kiedy są normalni, szczęśliwi ludzie, którzy wchodzą i napierdalają do jakiejś dewishe, czy żebyś, wiesz... No nie znam naprawdę takiej osoby, która jest zadowolona z życia i wchodzi rekreacyjnie powyzywać, że tak nie robiłeś. Nie, ja też przechodziłem okres buntu, widzowie, ja też przechodziłem ten okres i też robiłem brzydkie rzeczy i nie wstydzę się tego powiedzieć. Dlatego rozumiem ludzi, którzy też to robią, ale to jest taki okres przejściowy. To w końcu minie. Ci ludzie dojrzeją, zrozumieją, a na razie są na takim etapie życia, kiedy to się wydaje fajne i to pomaga, więc jakby rozumiem, że to robią. Bycie prowodyrem do jebania Norberta. Wiecie, kto jest największym prowodyrem jebania Norberta? Tutaj Aleczek dobrze napisał. Jeden Aleczek dobrze napisał. O, Inwi dobrze napisał. Dokładnie. Dis. Nie mógłbym nic z tym zrobić, gdyby nie to, że Dis to nakręcał i walczył. Gdyby on tego nie robił, to już dawno, kurwa, nikt by nie pamiętał o tamtych wydarzeniach, bo to takim echem się nie rozeszło. Ale tak, to ja, ten zły, to ja nakręciłem hejt. Łukasz Imba Dusza. No też miał swój udział w tym duży. Tam był pierwszy beef chyba z Łukaszem. A to nie jest trochę jak zrzucanie winy na dziewczynę, że została zgwałcona, bo zachowała się w konkretny sposób? Wiesz co, no nie porównywam chyba hejtu do gwałtu, ale wiem, o co ci chodzi, o tą analogię. Rzucanie winy na Disa, bo się zachował odpowiedni, wiesz co, uważam, że są pewne zachowania, które no prowokują ludzi. Ja nie mówię, że ci ludzie, którzy go wyzywali, są święci, to są aniołki, należy im zrobić aureolkę i codziennie całować w czółko, bo nie, ale wiesz, zawsze jak jest coś w twoim życiu nie tak, coś się dzieje złego, albo w ogóle coś, co ci się nie podoba, to najpierw zastanów się, co ty mogłeś zrobić, żeby to się nie stało. A potem się zastanów, co świat mógł zrobić, ludzie mogli zrobić, żeby tak się nie stało.
Jeżeli ty nie zrobiłeś za dużo, żeby do tego nie doszło, to nie możesz oczekiwać od ludzi, że zrobią dużo, żeby do tego nie doszło. Diss po prostu też był takim trochę eksperymentem internetowym, bo nikt wcześniej w takiej skali nie był obrażany i był to pierwszy przypadek na Twitchu, który wyszedł poza w ogóle jego kanał, wyszedł poza polskiego Twitcha i nawet to był globalny mem, to był na całą Polskę. JD znają ludzie, którzy nawet nie siedzą na Twitchu, na YouTubie, to słyszeli o JD. Ja nieraz gadałem z ludźmi, którzy naprawdę nie oglądają Twitcha, ale o JD słyszeli. I teraz już na przykładzie Disa każdy się trochę nauczył, czego nie robić. Więc dlatego też uważam, że nie będzie drugiego Disa. Przy tej skali hejtu dziwne wymagać od Norberta zachowań racjonalnych. Ale widzisz, bo to jest taka kula śnieżna. I zamiast ją zahamować, to Norbert ją jeszcze bardziej popychał. No i kurwa wyrosło do takich rozmiarów, że już tego nie był w stanie zatrzymać. To już po prostu żyło swoim życiem. Ale jak widać, w końcu to już się znudziło, no. Nie było tej pożywki i content dla dzieci zresztą na YouTubie i odcięcie się od przeszłości. No i spoko. Udało mu się w końcu, znalazł rozwiązanie. Coś, co zrobił lub komuś zrobił. Oczywiście, oczywiście, wielu, wielu ludzi, którzy wyzywali wtedy Norberta, myślę, że jakby się znaleźli w tej samej sytuacji, to by nie wytrzymało. Tym bardziej, że to było jego miejsce pracy. A to nie jest tak sobie łatwo zmienić miejsce pracy, jeżeli pracujesz w internecie. No z Twitcha na YouTube'a przeskoczył. No zmienił miejsce pracy. Nie, nigdy nie chciałem, żeby Dis zrobił magika. Ja nigdy nikomu nie życzyłem śmierci. To tyle żyło, że ludzie, którzy najwięcej pisali o D, mają teraz żony i dzieci i nic dziwnego, że znikło. No ale mogli przyjść nowi, to już nie było pożywki. Nowi nie oglądali lifehacków na YouTubie. A tu widzę o Denisie Załęckim, ale nie oglądałem tego. Upadek prawilniactwa. Ciekawe, co na to Denis. Ale tu był w ogóle ciekawy komentarz.
Jak to się dzieje?
Nie wiem, czy widzieliście go. Pokażę wam to. Przeczytam wam ten komentarz. Podobał mi się. Mam obecnie 30 lat i wychowałem się na ulicy, w otoczeniu młodocianych przestępców. Ostatnio wiele o tym myślałem, widząc, jak rap, muzyka, która mnie ukształtowała, powoli zanika. Doszedłem do takich samych wniosków, jak te przedstawione w powyższym materiale. Dawny rap był muzyką młodzieży przełomu lat 90. i 2000. Młodzież ta pochodziła z rodzin głęboko poranionych przez okres komunizmu, a czasem nawet i wojny. Tak było w przypadku mojej rodziny, gdzie dziadkowie, którzy przeszli piekło wojny, później zgotowali piekło moim rodzicom, co ostatecznie odbiło się na mnie i moim rodzeństwie. Ci, którzy mieli szczęście otrzymać w tamtych czasach miłość i poczucie bezpieczeństwa, a nie przemoc, nie mówię tu o klapsach, ale o brutalnym znęcaniu się pięściami, kopniakami, pluciu, nigdy nie zrozumieją, czym było środowisko uliczne dla młodzieży pochodzącej z takich domów. Bardzo wielu moich przyjaciół skończyło tragicznie. Jest mi bardzo przykro, gdy takie osoby ocenia się w taki sposób płytki i oparty na pozorach. Jeżeli mamy kilkunastoletnie dziecko z objawami PTSD, uzależnione od narkotyków i mocnego alkoholu, a na koniec wieszające się w samotności na klamce w mieszkaniu, pomyślcie, jak bardzo trzeba chcieć umrzeć, żeby się w ten sposób. Tak, jeden z moich przyjaciół z tamtych czasów takie To takie coś nie dzieje się przypadkiem lub dlatego, że ta osoba jest wybrakowana. Myślę, że temat subkultury hip-hopowej w Polsce jest bardzo interesujący, okazuje, jak wiele nasz naród wycierpiał oraz jak długofalowy wpływ miało to na kolejne pokolenia. Lekcja dla nas wszystkich powinna być taka, że wolne, niepodległe i silne państwo polskie, nasza Rzeczpospolita, którym podstawa bezpieczeństwa powinna być naszym priorytetem, a w tej kwestii powinniśmy współpracować niezależnie od sympatii politycznych. Nie wolno nam już nigdy dopuścić do sytuacji, gdy funkcjonariusze obcych państw robią nam... No dobra, to też takie polityczne gadanie. Najważniejsze było to w sumie. I to jest prawda, że często po prostu ludzie są patologiczni, bo są z takich domów i trochę nie mają innych wzorców. I czasem łatwo nam jest ocenić, że patus debil. Ale gdybyś przeżył to samo co on, też byłbyś patusem i debilem. W sensie w oczach takich innych osób. Bo tak naprawdę no po prostu ciężko jest być normalnym, jeżeli się urodzisz w takim domu. No to jest po prostu, to jest prawie niemożliwe. Nie dość, że rodzina jest jakaś przemocowa, narkotyki, alkohol, otoczenie też masz takie. To jedyne miejsce, gdzie możesz odpocząć, to wydaje mi się, że może jest internet, gdzie masz kontakt z normalnymi ludźmi. Ewentualnie w szkole, ale w szkole często też jest dużo patologii. Nie mój problem. Wiadomo, że nie mój, ale to chodzi o takie, wiesz, uświadomienie sobie trochę tego, jak to wygląda. Normalni ludzie w necie. <laughs> Ej, tacy też są, czy nie ma takich? Ja nawet jak czasem, ja wiem, że wy czasem udajecie niezłych wariatów, niezłych świrów, ale tak prywatnie to nie jesteście aż tacy crazy. W miarę bym powiedział tacy okej. Tu przyjdzie widz, powie, zesrałem się. Ale ja wiem, że jak gdybym, nie wiem, wiem, że ten człowiek normalnie, wiem, że się nie zesrał, tylko sobie tak napisał, że to jest normalny gość, który sobie po prostu troluje. Elo! I do potem! Papa, widzowie!